Siemano, witam was na najgrubszym kanale w Polsce, czyli u mnie, u Jaszczurka. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to masz guzik. I dzisiaj jest odcinek, na który wpadłem idąc sobie, ponieważ idziemy, idziemy, wracamy od ziomeczka, a tu nagle, patrzcie, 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 na ławeczce, co znalazłem? Pynk kluczy. To nie wiem, biorę. Jeszcze ich nie wziąłem, bo chciałem na filmie wziąć. I jak myślisz, do czego to klucze?
Od mieszkania.
Ja myślę, że to pewnie od tej klatki nawet. Bo tu są...
Dużo tych kluczy, ale...
Ej, tu są takie cipy. Widziałaś?
Cipy.
Cipy są. Pewnie tu się cipuje jakoś. Albo domofon. Działa? O, działa. Wchodzimy? Ja wpadłem na pomysł, że jak mamy klucze i znaleźliśmy klucze od chaty, tak? Nie? To... Tu mieszka na tym osiedlu dużo dziadków takich i w ogóle starych ludzi. To może akurat trafimy, bo tu są, patrzcie, takie długie klucze są. I to są na pewno jakieś od piwnicy, no bo przecież nie od mieszkania. A ja mam ochotę na ogórka, a starzy ludzie kiszą ogóry w piwnicy. Dlatego myślę, że można ich zobaczyć, spróbować, czy tym otworzymy jakąś piwnicę i czy będą tam ogóry. Także chodźmy to sprawdzić. O, dawaj, o. Ja tu byłem kiedyś u ziomka. W sumie ten blok jest podobny do tej Kenowi, co byliśmy. To tu są piwnice, dawaj. Zobacz, czy coś pasuje. Bo właśnie on też ma takie długie klucze. Ten pasuje?
Na pewno nie.
Ten pasuje? A co ty gadasz? Mamy klucze do piwnicy, ojej!
No ja tam pieszo nie idę.
Dlaczego? Ja mam iść niby?
Nie, ja tam pieszo nie idę.
A co, cykasz się?
Tak, tak.
Cykasz wafla? No to dawaj, to masz, to ja idę. Co, cykasz wafla pierwsza? Tu światło jest normalnie. Dawaj, zapraszam. Ale faza, mamy klucze od piwnicy jakieś. Wziąłeś te klucze w ogóle? Masz je, tak? No dobra, to chodź.
Nie, nie wiem. Ale ja, czekaj. Dobra, mam.
Ty pan, złomiarze już nie mieli skąd kraść, to rury pocięli w piwnicy. <laughs> Ciekawe, czy wodę mają ludzie w mieszkaniach. Ty, ale fajnie tu. Ale widać, że nowoczesny blok, odnowiony na biało, elegancko, nowoczesność, nie? Dobra, co? Próbuj.
Co? Co?
No bo dawaj klucze. No co, skąd ma być, który dom? Które mieszkanie? Trzeba próbować.
Będziesz teraz zgadywał, jak to jest z 30 mieszkań?
No ale zobacz, to wcale nie będzie tak trudno, bo zobacz. Są jedne drzwi i pa, w środku masz tyle piwnic. To wystarczy, że zgadniemy do tych głównych drzwi, no to już będzie łatwiej. Nie?
No to szukaj.
No to szukam, tylko nie wiem jaki klucz. Ten sam myślisz? Czy ten drugi?
Nie sądzę, że ten sam.
To pewnie ten drugi duży, co?
No już wiemy, że tu nie. No tu jest w ogóle otwarte.
Co tam jest?
No nic właśnie.
No co, piwnica.
Piwnica. No to tu to nie. Zostawimy to na koniec, co?
No.
Bo tu w sensie nie mamy do drzwi, bo już są otwarte. A tych kluczy po pierwsze mam tyle małych kluczyków. O tyle. A po drugie tyle piwnic. To bym to 3 lata sprawdzał. Czy sprawdzamy?
A śpieszy ci się gdzieś?
Nie, no dobra, ale choć to zostawmy na koniec. Idźmy dalej. Dobra, po... Kurde, przed chwilą się otwierało. Po pół godziny sprawdzania mam... Tutaj trafiłem tym kluczem. Mam nadzieję, że się otworzą. Tak. No i ty pierwsza.
Nie.
Znaczy nikogo tam nie ma na pewno. Czy jest? A szczurów tu nie ma?
Nie, ja ty pierwszy.
Bo patrz, to są trutki na szczury.
Jak w każdej piwnicy chyba.
No dobra. No to także widzimy się za następnym cięciem, bo muszę sprawdzić wszystkimi tymi kluczami wszystkie te piwnicy, także elo.
Znalazłeś?
No nie potrwało to nawet tak długo, bo to były drugie drzwi, które sprawdzałem.
Ale ile kluczy sprawdziłeś? Co?
Nic. To są słoiczki. Chodź, sprawdźmy, co tu jest.
Ogórki? I co?
Właśnie nie ma ogórków chyba. Ale gruszki są. Chcesz gruszkę?
A cholera wie, ile to tu leży.
No a w słoiku to można jeść, przecież to hermetycznie zamknięte. No, nic nie ma. A tam? Poświeć tu do kosza.
Co liczyłeś, że kapusta jakaś kiszona?
Poświeć tam do kosza, bo ja nic nie widzę. Jest coś? Nie ma nic. Słoiki puste. Dobra, ty.
Mała ta piwnica jakaś.
No mała, co ty myślałeś, to jest blok.
Sanki tam są na górze.
A serio, nie zauważyłem. O, przydadzą się do filmu, może śnieg będzie padał niedługo.
Na pewno.
Jezus. No nie ma ogórków. Widzisz? A nie, czekaj, może są. A nie, to nie ogórki. Co to jest? A nie, patrz.
Co to jest?
Przecież z ogórków.
To do zupy.
To robimy ogórkową?
Dobre będzie. Możemy zrobić.
Ale nie ma ogórków, miałem ochotę na ogóra. Ale widzisz, mówiłem, że będą słoiki w piwnicy, bo to jest osiedle, że tu są same stare dziadki. No ale tu same jakieś owoce są, a ja nie lubię takich. Jemy to? Gruszki czy zostawiamy?
Nie, ja podziękuję.
A to co to jest?
A tam, no właśnie, to są musy chyba jakieś coś z owoców.
Nie wiem.
To chyba jest jabłko takie ten.
A to chcesz?
Tartę. Nie.
Nie?
Nie.
A to? Fasola jest.
Też nie?
Nie.
No dobra, to co? To jest dupa.
No nic.
Jest faza. Ty, właśnie, to teraz wiemy, która piwnica, nie?
A jest numer napisany?
A nie ma?
No ja nie widzę tu. Na drzwiach nie widzę.
Czekaj.
No ale mniej więcej już mamy ten.
Czekaj. Kurde, myślałem, że jest... Nie, patrz, jest. 15. Tak? To ta? Nie ma napisane numerku? To jest 17, widzisz? Czyli to jest 16 i to jest 15.
No. No dobra.
Będziemy wiedzieć. Ty, jak ktoś jest na chacie i ma drugi komplet kluczy? Jak myślisz?
Nie.
Idziemy czy nie?
Idziemy.
Idziemy czy nie?
No tak.
A jak będzie ktoś na chacie, to co?
To powiem, że pomyłka.
<laughs> Jak pomyłka. Weszliśmy z kluczami komuś na chatę i powiem, że pomyłka?
No nie, że przyszliśmy oddać klucze, o.
A, i sobie otwieramy, a nie pukamy.
No to najpierw zapukamy.
Albo zapukamy. No w sumie tak, nie wpadłem na to.
Zapukamy, żeby nie było i później wejdziemy.
A jak nikogo nie będzie, to co? Wlatujemy komuś na chatę normalnie? Tak?
Ale ty pierwszy wchodzisz.
No dobra, to chodź. No idziesz czy nie?
Idę.
No to chodź. Ale jedziemy windą, nie?
A które piętro?
Skąd ja mam wiedzieć?
No to...
To ja mam widzieć? Ile jest pięter? Znaczy ile jest tych? A nie dowiemy się, bo są domofony nie takie ten, tylko są te nowoczesne. Nie ma takich, że razy.
To co, strzelamy po każdym piętrze?
No a jak? To chodź.
Ale 15?
Zapraszam. No ile tu może być mieszkań na piętro? 4?
Jak się zapniemy...
Co to było?
Jezus.
No nie, to ja wcisnę dzwonek. Czemu mam się zaciąć?
No świetnie.
Jedynka. A w sumie po co? Jak my to sprawdzimy? W sensie...
A jak... No chyba ktoś usłyszy, jak będziesz grzebał.
Ej, bez kitu ja zapomniałem. Przecież my mamy to.
I co?
No jak to? No chodź.
Ale...
Jak to? Czy tym się otwiera?
A to nie jest do każdego?
A. Myślałem, że właśnie do każdego. Ale patrz, to są numerki.
No to na którymś piętrze wystarczy, że przełożysz.
7, 12. To na następne chodź. O, uciekła. No i czemu nie trzymasz?
No bo...
No, trzeba myśleć, trzeba myśleć. Teraz będziemy czekać.
Ja wszystkim nie będę pamiętać. Kiedy twój rocznik włosy skraca?
Mój?
No.
Nie wiem, Bush Barber miał mi obciąć i nie wziął maszynki w góry i widzisz, to jego wina. Na niego hejtujcie go za to, że nie wziął maszynki. Ja wiesz, że my to bez sensu czekamy? Wiesz czemu?
Bo...
Bo wcisnąłem wszystkie guziki, jakie są.
A ona sobie jeździ po tych guzikach.
Dlatego teraz wezwałem tą, a my czekamy na tamtą. Bo tu trzeba osobno je wzywać. Nie wiem dlaczego jak wciśniesz to, to się nie zapala tamto, tylko trzeba z osobna. A tak byśmy godzinę czekali.
Jezu, strasznie tu.
Co?
Nie lubię takich większych, jest tak strasznie. Wszędzie są naklejki pogoni.
Dlaczego? Co to było? Co to było?
Jak się zetniemy, to przestań.
To co? To co? To się zatniemy. I umrzemy.
Nienawidzę cię.
I co, myślisz, że zadziała?
No dawaj. Oj, no nie wydurniaj się.
Zapraszam na ten. Na salony.
Patrz, hulajnoga.
O, hulajnogę bierzemy?
Ale jakaś popsuta.
Nie, to nie. Ty, ale w sumie na części, zobacz, przypięta jest tylko taka, nożyczkami bym to rozciął. Bierzemy?
Nie.
Dlaczego? Xiaomi modne są teraz.
A co, nie stać cię na nową?
Nie? A ciebie stać?
Musisz kraść? Jak
Jak się światło zapala?
wezmę twoją kartę, to mnie będzie stać.
A idź ty. Gdzie jest 15? Co, pukamy, tak?
No
Pukamy czy dzwonimy?
pukaj. Ja jestem dalej.
No ej.
No pukaj. No głośniej.
A zacięło się.
No weź odetnij.
Dobra, i co, poczekamy, co?
No dawaj.
Ty no, nie ma chyba nikogo, nie słyszę.
Klamka by się przydała.
To co, włazimy? Nic nie widać.
A pociąg za klamkę.
I co?
No weź nią tak ten.
No to sobie pociągłem. <laughs> Ona się naokoło kręci.
Dobra, jazda z kluczami.
No i co? Znowu zabawa, tak? Czekaj, mam pomysł.
Mhm.
Wiesz, jak to zrobić? Patrz, tu jest napisane Yeti. To znajdźmy po prostu taki, który ma napisane Yeti.
Była taka piosenka o Yeti.
Tak? I co tam mówili?
No, coś tam. Jakiś raper tak mi się kojarzy.
Czekaj, ten ma napisane Yeti.
To nie będzie tam zakład.
No jak, wszedł.
Bo to byłoby za proste.
Ale wszedł, to co?
Ale się nie kręci.
No ale nie ma innego Yeti. A na dole też jest Yeti? Na dole też jest Yeti, to może ten jest do dołu. No ty, tu gorzej wchodzi?
Co?
No otworzyło się.
Otworzyłeś?
Światło się pali. Wchodzimy? Wchodzimy czy nie?
No dawaj no.
Halo?
<laughs> Halo.
Halo?
Ja klucze znalazłem. Chciałem przynieść.
Idziemy czy nie?
Jak już żeś wlazł do połowy, to...
Halo? Ale czemu się światło pali? Jak ktoś śpi. No chodź, nie będę sam.
No sprawdź najpierw.
Aha, ja mam sam iść. A co to jest?
Co?
Ty, co to jest?
To jest ta od statku, jak ten.
Kotwica niby? To chyba nie tak wygląda, wiesz?
O, no, no.
Na środku podłogi stoi kotwica? No dobra, nie ma nikogo.
No sprawdź.
Nie ma nikogo. No nie ma, chodź. Ty, i co robimy? Co?
Nie wiem, rozejrzymy się. Gorzej, jak coś nagle przyjdzie. A to strasznie wygląda ten fotel tam. Po ciemku.
Dlaczego?
No, na środku fotel jest horrorem, nagle mi się przypomniały wszystkie horrory.
Tu nie ma nic więcej, nie?
Ała!
No mówiłem, co to jest to na środku? Ale to są jakieś starożytne sprzęty. Patrz. Zobacz. Wygląda, jakby tu chyba dawno nikt nie mieszkał chyba, co? Jaki kurz tu jest.
Na zdrowie.
No i co ty myślisz? ZNALEŹLIŚMY klucze, światło się świeci w środku i nie ma nikogo. Co? Takie żelazko. Zobacz to, patrz.
Nie, to zdjęcie jest ciekawsze.
Patrz to, nie żelazko, zobacz. To jest żelazko, nie? Jak to działa? Tu się wtyka do prądu?
O, znajdź taką wtyczkę. Nie, to jest straszniejsze.
Ty, a to? Pa, hajsiwo, bierzemy. A to jakieś dziwne. Pa. Co to za hajs jest?
To jest jakieś stare.
Ale to można to wydać?
No chyba nie.
A na pewno jest coś warte, nie?
Albo może <laughs> wymienić w banku może.
Czy nie? Dobra, to biorę. No i co, tu chyba nic nie ma ciekawego w tym pokoju, co?
No jak kasa to biorę, co? No nie wiem, no.
Nie wiem. Dobra, chodź dalej. Czy patrzymy po szafkach? Patrzymy?
Nie wiem, rozglądam się.
Ty, jak to pusto jest? Co to? Ty, to lis jest zdechły. Serio?
Co ty gadasz?
No serio?
Wyjm go.
No patrz. Dobra, może jednak nie zaglądajmy do tych szafek.
Tu.
Jak to się zamyka? Nie chcę lisa mieć zdechłego. Dobra, chodź stąd, chodź stąd.
To było okropne.
Chodź stąd, bo to się otwiera ciągle. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
Ała.
Po co komuś zdechły lis w szafie? Co?
Nie wiem, co powiedzieć.
Gdzie teraz?
No dawaj po kolei tu.
Gdzie idziemy? Tu?
No tu.
Tam? Tu?
No tu.
No to chodź.
No.
A kibel normalny, nie?
Miało być po kolei.
Kibel normalny. Kibel, to chyba nie idziemy, co? Czy idziemy?
Nie, cholera wie, kto tam co robił.
Idziemy? Ja to, no widzisz, mówię ci, że tu dziadki jakieś mieszkają, bo tak wszystko staro wygląda.
Dobra, dalej. Ale fajny sufit, co? Ale tu burdel jest. No jakby ktoś się wyprowadzał. Ej, pa! A to? Widziałaś? Wiesz, co to jest?
Płyta. Płyta winylowa.
Fajna, co? Myślisz, że to coś warte?
Nie.
Nie? Winile są chyba dużo warte, czy nie? Frisbee z tego można zrobić. Dobra, ale dużo tych płyt tu mają. To jakieś te. A mają ten? Dyktafon? Czy jak to się nazywa? Megafon? Jak się to nazywa? Byśmy porobili wiki wiki. No jeszcze dzwoni kuzyn, a to nieważne. Byśmy wiki wiki porobili.
To się nazywało, tata chciał to kupić ostatnio.
Gramofon!
Gra... Na pewno?
A jak? Nie, dobra, zamknę to. Tu nic nie ma ciekawego. To już? Co, patrzymy? Co tu jest dalej? Co tam znalazłaś?
Chodź tu.
Co?
Aha.
Ale co?
No czekaj.
Co? No jak ten Elliot z sezonu na misia z jednym rokiem.
Tak!
Nie?
No.
Ty, jak ktoś chyba zwierzęta lubił, albo właśnie nie lubił. Dobra, weź to odłóż. Nie wiadomo, co to było. Kurde, dzwoni ciągle kuzyn mój. A nie mówię, on nie wie, że nie można nagrywać ten? Przeszkadzać nam w nagrywkach? Co za gość, nie?
No.
Dobra, patrzymy tu?
No dawaj.
Czy gdzie?
No otwieraj to.
Jezu, co to się robi? Czemu to tak?
Bo masz stoliczek.
Ty, ale faza, ty. W domu sobie taki zamontuję chyba, co? Zobacz, pa. Ej, to jest serio fajne. W życiu takiego czegoś nie widziałem. Widziałeś takie coś?
Nie.
Ty masz normalnie szafę i stół. I to jeszcze nic miejsca nie zajmuje. Na przykład tu bym sobie montował filmy, montu, montu, a potem cyk, mam duży pokój. I to nic miejsca nie zajmuje, ty. Serio, ja taki do domu bym chciał. Fajne to, ale to w tej szafie nic nie ma w sumie. Są jakieś papiery. Myślisz, że znajdziemy coś w tym domu fajnego?
Nie, na pewno tu jacyś stary ludzie mieszkali.
I zepsułem.
Mieszkają. Bo nawet czuć taki zapach.
Jaki?
Taki, wiesz, jak się idziesz do babci i taki...
Dziadowski taki?
No taki.
No pa. O, chciałem zrobić dzwoni kuzyn. <laughs> To mój kuzyn. Miałem kiedyś taką komórę, a ty?
Ja miałam Motorolę taką z guziczkami okrągłymi.
A to Nokia jest. No dobra, co? Pierdoły same w sumie, to nic nie ma. Chodźmy dalej. Idziemy dalej?
No dobra.
Kuchnia. O, patrz co znalazłem. Kluczyki od jakiegoś auta.
O kurde.
Ty, ale patrz, to jest jakby całe w pajęczynach, jakby tego nikt nie używał.
To auto już pewnie nie istnieje.
Co, bierzemy klucze? Ty może od strychu są. Idziemy zobaczyć, czy strych jest?
W takim wielkim bloku jest strych?
A nie wiem, no można sprawdzić. Co? Ty.
Co?
A to jest pusto w lodówce.
No, załamany, bo żarcia nie ma, co?
Nie, no ale jeżeli tu ktoś by mieszkał, to chyba było jedzenie w lodówce.
Ty co myślisz, że jest opuszczone mieszkanie?
Jak opuszczone? Ze światem w środku i z kluczami na zewnątrz?
No może ktoś się śpieszył za granicę i nie wyłączył.
I coś zostawił na ławce klucze?
No może usiadł, żeby pogadać przez telefon, zostawił i uciekł.
Ty serio tu nic nie ma. Ty, to mieszkamy tu za frajer? Co? Ty serio, nie ma żadnego jedzenia. To wygląda, jakby ktoś... Serio, bo tam wygląda, jakby ktoś się pakował w tym pokoju, nie? Może gdzieś wyjechał i zostawił.
A te bombki i ozdoby świąteczne?
Zostawił. No to święta były, no to co w tym dziwnego?
O, a może dostał na święta pod choinkę nowe mieszkanie, a to miał głęboko w poważaniu?
No nie wiem, dziwnie to wygląda. Dobra, co jeszcze nam zostało? Jeden pokój, tak?
No. Kurwa, znowu się o to potknę.
No co, pokój jak pokój. Nie wiem, to no taki dziadkowy ten dom.
Jaki fajny fotel. Ja chcę ten fotel. On na pewno coś robi.
Ty kabelek.
Jest... No właśnie.
Ty, chodź, testujemy. I co robi? Masuje? Opa, pilot jest.
Działa? Działa. Przecież spierdziałeś się.
Co to? O.
<laughs>
I co, i koniec? Nie masuje? Może drugim guzikiem? A nie, drugim jest w drugą stronę. Ty lipa, myślałem, że masuje. Byśmy zajumali i postawili gdzieś na ulicy i 5 zł za masaż. I taki film nagrać, nie?
Jak w sklepach. To byś musiał takie na żetony.
I drugą też jedzie, pa! Dam, dam, da, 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 dam, dam, da, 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 dam, dam, da, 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 dam, da, da, dam, da, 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 dam. I co? A po co tak? Co?
No.
Ale po co tak? Ej, to ja wiem chyba, po co to jest, patrz. Żeby nie musieć się w ten męczyć ze wstawaniem. Tylko teraz trzeba się męczyć i stać czekać, aż się opuści. To w sumie nie wiem, czy to ma sens.
Długi proces.
Co ty robisz?
Jezus, myślałam, że to samo zgasło.
Dobra, co, idziemy zobaczyć na strych?
Nie, tam to już w ogóle nie wejdę.
Oho.
No ho, zobaczymy. Weźmy te klucze wszystkie i zobaczymy, czy pasują do strychu. Dawaj.
A już tu nie oglądamy nic?
A co? A co mamy oglądać? Czy nic nie ma, patrz. Co mam oglądać?
Rowerek jest.
Co jeździ?
Na twoją grubą...
Tam jakieś śmieci są w tych szafkach. No to dawaj, jedź. No jedź. No powiedziałeś, że rowerek jest, no to jazda.
Ale jestem chuda, to ty jesteś gruby.
Ja jestem gruby od kiedy? I co, fajnie się jedzie?
Siłownie zamknięte.
Chodakowska. Dobra, chodź na ten strych. Ty, a ten nóż widziałaś? Taki mokry. Może kogoś tu zadźgali. Co? Jezus, tu kable jakieś są.
Ale...
Co?
Nie, to po prostu ktoś coś kroił i zostawił.
No dobra, chodźmy.
Mokry.
Idziemy na ten strych. Biorę klucze. Wszystkie. I idziemy. Dobra, ho. Cisnął bekę, jak nie będziemy wracać, jak już ktoś będzie.
<laughs>
Ile to jest pięter w ogóle?
Dużo.
Dużo?
Dużo.
No dawaj, idziemy. No chodź. Jedziemy. Ile jest pięter? 10.
Możesz ty.
To jechane. Timelapse? No chodź. Ty. A takiego klucza to nie mam dużego. Czy jak to się otwiera?
Tam w ogóle wchodzi jakiś sklep?
Może takiego. No właśnie nie wiem. Jak tu zamka nie ma. To jak my mamy wejść na strych? Nie no, o co chodzi?
To może jest zakaz.
To zakaz wchodzenia na strych?
Na co?
Jak zakaz? To co, ty jak chcą wejść na strych, to nagle zamek zakładają i idą?
Na co ja? Ja nie wiem.
Aha. No to dupa. No to wracamy. Teraz na dół. Timelapse. Które to było piętro? Timelapse. No chodź, chodź. Co? No, no chodź w końcu.
Nie zamknąłeś drzwi, tak?
Nie no, zamykałem właśnie.
Na pewno?
No to idź.
<laughs> Nie.
No przecież zamknąłem. Zamykałem, nie?
Jesteś pewny?
A co, nie zamykałem? Zamykałem przecież.